Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym wideoporadniku dotyczącym Inkscape'a. W tej części posłużymy się takimi narzędziami jak maska oraz przytnij, no i popracujemy trochę na bitmapie. Pierwsze co robimy, to importujemy bitmapę do programu Inkscape. Najprostszą metodą jest po prostu przeciągnięcie danego pliku na obszar roboczy Inkscape'a. Nasza bitmapa została zaimportowana, posiada tło. Naszym pierwszym celem będzie wycięcie tego tła i zostawienie samego telefonu. Może zmienię właściwości dokumentu, tak abyśmy mogli zobaczyć, jak wygląda to nasze tło. Klikamy właściwości dokumentu, zmieniamy kolor na szary i zmieniamy y, przezroczystość na y, nakrycie sto procent. Jak widzimy, nasze tło jest teraz widoczne. Wybieramy narzędzie, jeszcze sobie przybliżmy tylko. Wybierzmy sobie narzędzie e, linię proste i krzywe Beziera i zaczynamy obrysowywać nasz telefon. W pierwszej, w pierwszej części nawet możemy się nie starać zbytnio o y, dokładność. W dowolnym momencie sobie to skorygujemy. Ale oczywiście im będziemy bardziej dokładni teraz, tym mniej pracy będziemy mieli później. Mamy naszą, nasz obrysowany telefon, jak widzimy, jest dość kanciasty. Przestawmy z powrotem w miejsce. Kliknijmy sobie to narzędzie i teraz właśnie możemy, przeciągając i klikając, może zmieńmy na razie kolor naszego konturu na biały, będzie łatwiej widać, albo na przykład na czerwony. Klikamy dwukrotnie kontur. O, jest. Z tej strony otworzyło nam się wypełnienie i kontur. Zmieńmy na czerwony. Zaznaczamy węzeł. Dopasowujemy. Też możemy zaznaczyć. Klikamy ustaw symetrię zaznaczonych węzłów, co ładnie nam dodaje płynności. Ten węzeł możemy w ogóle usunąć. Za dużo węzłów też nie jest dobrze. Jeszcze raz zaznaczmy. Ten węzeł również można usunąć. Przeciągamy do góry.
O. Ten węzeł jest też zbyteczny. Łapiemy na środku, przeciągamy do naszej krawędzi. Zaznaczamy ten, obustronna symetria. Myślę, że tak możemy zostawić, że to jest zadowalający efekt. No może jeszcze tu z tej strony troszkę poprawimy. Kolejną rzeczą, jaką robimy, to jest użycie już narzędzia. Yy, zmieńmy sobie z powrotem na czarny, klikamy kontur. Narzędzia, jakim jest przytnij. Zaznaczamy nasze dwa obiekty. Przytrzymując Shift, klikamy obiekt, przytnij, ustaw. Jak zauważymy, nasz telefon został pozbawiony tła. Teraz może dodamy jeszcze trochę połysku temu, temu telefon, dla tego telefonu. Jest to już tylko kwestia jakby samej zabawy i dopracowania szczegółów. Więc znowu używamy tego samego narzędzia. Zróbmy tutaj mały kąt. Nadajmy temu kolor biały i pozbądźmy się, pozbądźmy się tła. Prawy przycisk myszy, usuń kontur. No i najprost, najprościej użyć gradient. Modyfikuj, zmień kolor na biały. Drugie krycie też biały. No myślę, że jeśli sobie teraz oddalimy, to nasz połysk jest w miarę zadowalający. Zaznaczmy sobie te dwa obiekty. Zgrupujmy, kontrol G. Pierwszą część naszego zadania mamy wykonaną. Teraz wróćmy sobie z powrotem do naszego białego tłu, tła. Przepraszam. Nawet możemy dać przezroczystość. Choć właściwie nie, zostawmy pełne krycie, czyli białą kartkę. Kolejna rzecz, jaką robimy, to jest e, powielenie tego obiektu, kontrol D. I następnie łapiemy za tą górną część i przeciągamy do dołu, tak aby mieć e, odbicie jakby lustrzane. Teraz użyjemy maski. E, maskę tworzymy za pomocą obiektu prostokątnego na przykład i za pomocą gradientu. Gradient. Odwróćmy. Tam, gdzie jest czarny, to nasz obiekt jest zasłonięty.
Chcemy, aby nasza, nasz telefon był widoczny, załóżmy dotąd. Odsuńmy nieco. Tak aby nie, był, nie było pełnego krycia i e, lepszy efekt uzyskać, troszkę przesuniemy naszą drugą część gradientu poza obszar, którym rysujemy. Klikamy modyfikuj. Drugi punkt robimy biały i dajemy pełne krycie. Teraz zaznaczamy nasze dwa obiekty. Obiekt, maska i ustaw. I jak widzimy jest, mamy już szklane odbicie. Oczywiście możemy dodać tutaj jeszcze nieco, nieco cienia dla samej podłogi. Przesuńmy to na sam spód. Zmniejszmy krycie gdzieś do pięćdziesięciu procent i troszkę bardziej spłaszczmy, zmniejszmy. I gotowe. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych poradników.